Zapraszam na szkolenie Język transu jako narzędzie coachingowe. Trans, tajemnicze, magiczne pojęcie budzące kontrowersje i jednocześnie lęk. Tymczasem, jak z każdym narzędziem, każdą metodą bywa, ma ona różne oblicza. Oczywiście można używać transu i hipnozy do tego, żeby manipulować ludźmi, ich ośmieszać, a nawet wykorzystywać. Można używać transu do hipnozy scenicznej, ale można używać języka transu jako metody docierania do głębokich zasobów klienta. Można też używać transu generatywnego, w którym powstaje pętla między klientem i jego coachem. Dzięki, dzięki tej pętli możemy dowiedzieć się więcej, zrozumieć więcej, pracować szybciej i intensywniej. Język transu odarty z mitów, z tajemnicy, język transu, którego się możesz nauczyć, język transu, który możesz zrozumieć, ale jednocześnie w tym szkoleniu możesz się dowiedzieć, dowiedzieć, kiedy ty jesteś stransowany bez własnej woli. Marketingiem, reklamą, cudzymi instalacjami. A zatem z jednej strony dowiesz się, w jaki sposób bronić się przed transem, którego nie chcesz, a z drugiej strony w jaki sposób dla siebie samego, dla siebie samej, bądź w pracy coachingowej możesz używać narzędzi pozwalających szybciej, intensywniej zajrzeć do magazynu, do biblioteki naszej pamięci. Ważnym elementem związanym z tym szkoleniem jest jednak rekrutacja. Urządzam, organizuję takie szkolenie nie częściej niż raz do roku. Jest ono wymagające, dlatego wcześniej potrzebuję Ciebie poznać, z Tobą porozmawiać i ustalić, jak to w coachingu bywa, cele na to szkolenie. A zatem zapraszam na rozmowę wstępną, kwalifikacyjną, a potem na niesłychanie pasjonujące, ulubione przeze mnie szkolenie Język transu jako narzędzie coachingowe. Zapraszam.